Nie, nie tu. O, matko święta. Na co ja się godzę? O, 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 o no. Shit. Jezu, nie mogę iść pomiędzy drzewach, bo się strasznie boję. Okej, może tędy. Nie wiem, bo zupełnie nie wiem, gdzie idę. O Jezus, nie. Nie, nie, nie. Chyba sobie kpisz, że tam pójdę. O nie. <laughs> Ja nie jestem taki głupi, jak sobie myślisz, co ty? O, o nie. Cholera, dwóch ich jest, czy co? O mój Jezus. Uff. Jezu, cały się pocę. Nie, nie, no. Znowu idę w jakiś las. O. Lampka mi zgasła. Nic nie widzę. No fucking way! Spokojnie, Slendy, spokojnie, Slendy, Slendy. Już sobie idę, idę sobie, idę sobie, idę, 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 idę. Ale nie wiem gdzie. Nic nie widzę. O! Idę sobie, idę, tak. A, tak, idę sobie. O, tu, tu. Może tam, pozwiedzamy tutaj, albo tutaj. Nie wiem, nic nie widzę, nic nie widzę, kompletnie nic. Tak, oddychaj. Czemu mi latarka nie działa? Jezu. Gdzie, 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 gdzie?
Gdzie, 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 gdzie. O, shit, jest tuż za mną. Mamy przerąbane. A raczej gorzej. Dlatego nie działa. Fuck. Ten dźwięk jest... O Boże. O, jeszcze nigdy się tak nie bałem. A, fuck you. O, fuck you! O nie, płot. O Jezu! Nie, niech mnie on już zabije. O, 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 o! O! O mój Boże. Jesus Christ. Fuck! Go away! Idź sobie. Nie lubię cię. Nie będziesz moim kumplem. A, o, o. O Boże. O. What the fuck? Okej. Myślę, że skończymy sobie na dzisiaj. Click to continue. No! Nie chcę! Nie chcę już w to grać! Okej, myślę, że... O, myślę, że wam się... O, patrzcie. Myślę, że wam się podobało. Sorry za wejście do mojej mamy, ale... Sorry za wejście mojej mamy, ale...
Dobrze. O mój Boże. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za subskrypcję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie, żebym pograł jakieś gry horror, piszcie. To wszystko na dziś. Kończę. Żegnam.